Clean is good, sanitized is better.
Chyba można powiedzieć, że ten plan wykonany, bo dwa zwycięstwa na waszym koncie.
E, do, ta, dokładnie tak, taki był nasz plan na te dwa mecze i zrealizowaliśmy go w pełni.
Dzisiaj chyba bardziej możecie być zadowoleni, bo to zwycięstwo pewniejsze, chyba taka nawet tak optycznie większa kontrola w tym meczu z waszej strony.
Znaczy nie, my jesteśmy zadowoleni z obydwu meczy. Tu należało postawić dwa kroki, my obydwa postawiliśmy. Dzisiaj zagraliśmy na pewno lepiej w defensywie, ale kontynuujemy swoją pracę, bo jest jeszcze parę rzeczy do poprawy.
W Sanoku to cel minimum zdobyć, wygrać jeden mecz, czy już chcecie tam zakoń- zakończyć rywalizację?
Nie ma czegoś takiego w playoffach jak cel minimum. Jedziesz i chcesz wygrać każdy mecz. Jeśli wygramy dwa mecze, będziemy się cieszyć. Jeśli któryś przegramy, będziemy to chcieli skończyć na swoim lodowisku, ale wierzę, że wygramy dwa mecze w Sanoku.